Siema, to ja. Słuchajcie, co dzisiaj robimy? Dzisiaj pojedziemy sobie na miasto, znaczy ja muszę pojechać na miasto, załatwić parę spraw, a potem wam opowiem o szczepionce w Grecji, ponieważ zauważyłem, że ostatnio bardzo dużo ludzi się interesuje tym tematem. Aha, i dla tych, co nie wiedzą, nagrywam filmy na moim kanale w dwóch językach, jeszcze po grecku, także dzisiaj jest odcinek po polsku. Także ja załatwię, co mam załatwić i w sumie będziemy się widzieć za niedługo. No właśnie z klatki wyszedłem, właśnie idę do samochodu. Powiem wam, dzisiaj jest bardzo ładna pogoda. Mimo tego, że jest na minusie, to dosyć ładnie jest, no ale dobra. Ja jadę i jak... No i widzimy się w sumie zaraz. No, także już jesteśmy, nie u mnie w pokoju, tylko razem w salonie. No ale dobra, <laughs> pewnie większość z was w ogóle to przewinęło cały ten odcinek aż do tego momentu. Więc dzisiaj postanowiłem z wami porozmawiać w sumie na temat szczepionek w Grecji. Bo ostatnio zauważyłem, że w internecie, czy na Facebooku, czy gdzieś tam, przejawiają się takie pytania właśnie, że czy latem będzie można do Grecji pojechać, czy nie. Jak wygląda ze szczepieniami. Podejrzewam, że większość osób, które o to pyta, to po prostu są osoby, które chcą pojechać po prostu do Grecji na wakacje. Tak podejrzewam. No ale dobra, ale nieważne, czy chcecie pojechać na wakacje, czy nie, to i tak jedno jest związane z drugim tak naprawdę. Więc jak to teraz wygląda? Powiem wam tak, tak jak już mówiłem wcześniej, tylko w sumie nie po polsku, mówiłem to na moich greckich filmach, że ogólnie w Grecji, jeśli chodzi o koronawirusa, to Grecja, my bardzo dobrze tego koronawirusa przeszliśmy w sumie. W kraju tak naprawdę, jak patrzyłem, było bardzo mało zgonów, jak na liczbę ludności. Także Grecja wcale tak źle tego koronawirusa nie przeszła, szczerze mówiąc. Na pewno lepiej niż Polska pod tym względem, no bo tak jak mówiłem, było bardzo mało zgonów w porównaniu nawet chociażby do Polski. Także no, Grecja na pewno tu jest bezpieczniejsza. A jak to wygląda? No wygląda to tak, że jak na razie wszystko jest zamknięte oczywiście cały czas. Wszystko jest zamknięte, ale jeśli chodzi o tak, jeśli chodzi o szczepienia, teraz się szczepi się ludzi.
Najpierw szczepi się starych, osoby starsze najpierw są szczepione. Potem dopiero mają zostać zaszczepione po prostu osoby ze służb, czyli wiadomo, tam policja, nie policja i tak dalej, są ogólnie mundurowe. I teraz to właśnie widać, to się dzieje od ponad miesiąca, od kiedy w Grecji jest szczepionka. To nawet ja teraz zauważyłem, że premier właśnie, pan Mitsotakis, zrobił taką kampanię u siebie na Instagramie, to widziałem, że jeździ teraz po przychodniach i patrzy, jak ludzie się szczepią, właśnie wspiera w ten sposób ludzi. O, przepraszam, wspiera w ten sposób ludzi. No zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie ja tak sądzę, no bo też trudno jest powiedzieć, że na pewno do lipca czy tam do sierpnia, jeżeli ktoś w tych miesiącach planuje, czy nawet chociażby do czerwca, powinno być bezpieczniej, powinno być bezpieczniej na pewno, no bo jednak ta większe grono osób się zaszczepi. Tym bardziej, jeżeli ktoś z Was jest zaszczepiony w Polsce, no to wtedy okej, no to it's not problem. Ale wydaje mi się, że do wakacji powinno w Grecji być lepiej. Tym bardziej, jeżeli no, ludzie się zaszczepią. No jeszcze nie wiem, jak to wygląda z chęcią szczepienia, jeśli chodzi o Grecję, ale wydaje mi się, że większość osób się będzie chciało szczepić. Na razie hotele wszystko jest pozamykane. Przepraszam, sorki, miałem telefon. Także tak, no z tego co wiem, to ludzie się na razie w miarę chcą szczepić w Grecji, także no wiecie, należy zwrócić uwagę to, że w Grecji ludzie bardzo będą chcieli, żeby się ludzie szczepili ze względu na to, żebyśmy otworzyli sezon, tak, no bo jednak dla nas ten sezon jest ważny, nawet dla mnie, pomimo tego, że nie mieszkam w kraju, no to tylko mieszkam za granicą, czyli PS w Polsce, no to i tak chciałbym, żeby ludzie się szczepili w Grecji, żeby ludzie mieli po prostu pracę, tak, żeby po prostu ten sezon był bardziej otwarty. No zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, no mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Także jeśli chodzi o szczepienia, to jak najbardziej podejrzewam, że Grecja na pewno będzie bezpieczna do wakacji. Jeżeli wszystko zostanie otwarte, jeszcze zobaczymy, to możecie na pewno śmiało jechać. Ja na pewno też wcześniej nakręcę o tym na pewno filmy na temat tego, czy jechać, czy nie, bo właśnie ja też sam chcę jechać, także zobaczymy, jak to będzie. No w sumie tyle. Więc jeżeli wam się spodobało, to zapraszam was na moje kolejne filmy, czy też po polsku, czy po grecku. Wbijajcie na mojego sociala, na moje Instagram, mój Instagram będzie gdzieś tutaj. I widzimy się w sumie w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, cześć!